Nie tylko dla nas Polaków, ale dla wszystkich narodów. Naród, który odwrócił się od Boga, jest jak malutkie dziecko, które już jest bezbronne i tak po swojemu chce się uratować. Po swojemu. Zaufaj Panu Bogu przede wszystkim. Zobaczcie te piękne hasło. Bóg, honor, ojczyzna. Czy czasem już teraz nie zostaje tylko honor i ojczyzna, albo tylko ojczyzna? Czy faktycznie Bóg jest w naszym życiu, w naszym myśleniu, w naszych decyzjach? Czy jest honor, który też nakazuje pewną postawę? I na trzecim miejscu ojczyzna, miłość do tej ojczyzny. Prorok Jeremiasz w pierwszym czytaniu. Drugie czytanie, święty Paweł Apostoł, który mówi, czy zdarzyło wam się już przelać krew w walce z grzechem? I powiem wam, kochani bracia i siostry, nam pewnie się jeszcze nie zdarzyło przelać krwi w walce z grzechem. Ale tym, którzy tu zginęli, już przyszło przelać krew i oddać życie w walce z grzechem. Bo inaczej nie wyobrażamy sobie w ogóle walki z bolszewikami. To nie była zwyczajna wojna dwóch wrogów, dwóch obcych sobie narodów, które chciały przejąć swoje ziemię. To była walka z ideologią bolszewicką, z nowym systemem, który przyszedł do dwudziestowiecznej Europy. Zobaczcie, kochani bracia i siostry, w dzisiejszych czasach też już nie ma takich wojen na naszych terenach tutaj. Pewnie, że są wojny na wschodzie, ale nie ma na naszych terenach takich wojen typowo militarnych, gdzie naprawdę synowie są zabierani z domów i na front wywożeni, ale walczymy z ideologią. I dzisiejsza Ewangelia, kiedy Pan Jezus mówi, ja nie przyszedłem dać wam pokoju, ja nie przyszedłem dać wam świętego spokoju, ja przyszedłem dać wam Boży niepokój. Bo w domu się poróżni ojciec z synem, bo syn już inaczej patrzy na świat, inaczej patrzy na Polskę, inaczej patrzy na Europę, inaczej patrzy na Kościół, inaczej patrzy na Pana Boga i Jego przykazania, a inaczej patrzy ojciec czy dziadek. Przyszedłem dać wam te kłótnie czasami przy stole, żeby stanąć w obronie swoich własnych przekonań. Zobaczcie, kochani bracia i siostry, że Pan Jezus zaczyna tą Ewangelię od przyszedłem dać ziemi ogień, rzucić na ziemię ogień. I ogień nam się kojarzy ze zniszczeniem. Wojna niesie z sobą też ogień. Po ogniu nie ma już co zbierać. Ale zobaczcie, kochani bracia i siostry, że ogień oczyszcza. Że ogień hartuje. Spytać porządnego kowala, do czego służy mu ogień, to on tam nie wyrzuca śmieci, które chce spalić. On tam hartuje metal, żelazo tworzy.
Ogień oczyszcza. Po ogniu może zrodzić się nowe życie. Ogień niszczy to, co jest zniszczone, zepsute. I jakby Pan Jezus przez to chciał powiedzieć, ja chcę oczyścić wasze domy. Wasze domy rodzinne też przez słowa prawdy Ewangelii. Bo zobaczcie, kochani bracia i siostry, te domy, te rodziny, te domy narodowe, ojczyzny, które wyrzuciły Boga. Zobaczcie, co tam się dzieje. Oni gospodarczo już byli daleko. My mogliśmy tylko pomarzyć na to, co tam widzieliśmy. Niektórzy wyjechali, zobaczyli, jak wygląda prawdziwy świat. Można było powiedzieć, to jest niebo na ziemi. A dziś jak włączy się telewizję, to jest piekło na ziemi. To jest piekło na ziemi. Bo właśnie ten Bóg został przesunięty i to z tych krajów europejskich, które były córami Kościoła. Potężne bazyliki, katedry, pierwsze kościoły, które powstawały w Europie. Znowu walka z ideologią. Kochani bracia i siostry, to już nie jest walka zbrojna na froncie. To jest walka z pewnym systemem myślowym. Systemem, który zaczyna wykluczać Boga. Dla którego faktycznie Bóg jest. Bo mamy czysty ateizm, ale on jest gdzieś tam z boku. To jest system, który mówi, Bóg jest. Bóg jest. Ale ja jestem wolnym człowiekiem. I ja mogę zrobić wszystko, co mi się podoba. Korzystam sobie zupełnie z tej wolności. Jakby Pan Bóg był tylko obserwatorem stworzonego świata. I zobaczcie, kochani bracia i siostry, jak można później tak koślawo interpretować nawet przykazania Boże. Kiedy zaczynamy sobie z dekalogu, podstawy prawnej naszej religii. Zobaczcie, my oddajemy cześć pewnym ustawom, konstytucji, naszym narodowym symbolom. Tutaj przez chwilę się z panem organistą zagadałem, już wchodzi sztandar, prawda, ksiądz proboszcz mówi, księże, wstajemy, sztandar. Można nie zauważyć nawet tego, że sztandar. Można nie zauważyć Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, który przechodzi ulicami miasta w Boże Ciało. Więcej, można go nawet wyszydzić, jak on przechodzi. Zobaczcie, kochani bracia i siostry, że zaczynamy też często, my jako Polacy, z tych 10 przykazań robić sobie taką grę wyboru. To mi się podoba, to odrzucę. Troszeczkę taka spółka z ograniczoną odpowiedzialnością też za niektóre przykazania. Zaczęliśmy z grzechu robić sobie też zabawę. Wyobraźcie sobie, no przynajmniej ja tak sobie wyobrażam, tych, którzy tu zginęli. To byli ludzie, którzy na pewno musieli się pojednać z Panem Bogiem. Oni wiedzieli, na co idą. Widzieli, że przeciwnik jest silniejszy, większy i bezlitosny, który nie ma honoru. Że to nie będzie łatwa potyczka i spora część nie wróci. Oni musieli naprawdę się pojednać z Panem Bogiem. Oni wiedzieli, że jeśli nie otworzą już oczu na tym świecie, to otworzą w przyszłym życiu, w niebie.
I oni przelali krew w walce z grzechem. Bo przelali krew w obronie naszej ojczyzny i całej Europy Zachodniej, żeby ten czerwony bolszewizm się nie rozlał na Europę. Dobrze wiemy, czytając i zgłębiając historię, wiemy, z czym się wiązał bolszewizm dla Europy, dla Polski. Widzimy, co się dzieje chociażby po wschodniej stronie, jak tam jeszcze jest. No, nawet sobie nie wyobrażamy, że tak mogło być u nas. Czyli to była walka z jakimś systemem grzechu, który wyrzucił Boga. Z człowieka zrobił sobie bożki. I też przeprowadzili pewną rewolucję. Też wyszli na ulicę. Też w czerwonej barwie chcieli coś pokazać. I kochani bracia i siostry, jakże ważne jest, żeby toczyć tą walkę życiową, bo każdy z nas toczy walkę. Pan Jezus wzywa do walki. On mówi, ja przyszedłem dać niepokój, ja przyszedłem dać miecz. Tylko że zobaczcie, kochani bracia i siostry, jakie ważne jest to, żeby zobaczyć, z kim się walczy, kto jest po drugiej stronie. Czy czasem po drugiej stronie nie jest Chrystus i Jego Kościół, przykazania Boże? Czy ja czasem z Bogiem nie walczę? Czy ja czasem nie walczę z Bogiem? Warto spojrzeć do przodu, kto jest moim przeciwnikiem, w jakich barwach on występuje, ale też spojrzeć do tyłu, jaki ja mam sztandar, pod jakim sztandarem ja staję. Czy to jest biało-czerwona flaga, czy to jest krzyż chrześcijański, czy czasem te oznakowanie za moimi plecami się nie zmieniło. Kochani bracia i siostry, największym skarbem, jaki mamy w życiu, to jest sanktuarium naszego sumienia. To jest miejsce, gdzie człowiek może naprawdę znaleźć prawdziwy pokój. Taki pokój, którego ten świat nigdy nie da. Zawsze będzie jakiś niepokój. Czy to związany ze zdrowiem, z życiem rodzinnym, z pracą. Ktoś włączy telewizję, obejrzy wiadomości, już jest zdenerwowany. Tylko spokój serca, sumienia. Jak to ostatnio też mówiłem w niedzielnym kazaniu, że jak kładę się spać, to mogę spokojnie zamknąć oczy, bo sumienie mi niczego nie wyrzuca. Kochani bracia i siostry, żołnierze, którzy tu zginęli, nam to pokazują, że trzeba się pojednać i dobrze żyć z Panem Bogiem, bo nie wiemy, co nas czeka. Musimy być zawsze przygotowani, że jakiś dzisiejszy bolszewik czyha na nasze życie. I nie chodzi tu o życie fizyczne, tu chodzi o życie też w takiej mentalności, w jakiej będą dorastać wasze dzieci, wnuczęta, nowa Polska. W jakim świecie? Jaki wtedy będzie system ideologiczny? Co będzie miało wartość, a co tej wartości nie będzie miało? Zobaczcie, kochani bracia i siostry, kończąc, ci, co zaufali Panu Bogu, oni się na nim nie zawiedli. Każdy, kto zbudował na Bogu, się nie zawiódł. A ci, co zaczęli budować na dobrych nawet myślach, wspaniałych, ale których zabrakło Boga, zabrakło oddania Jemu czci i chwały. Gdzie oni doszli? Co oni zrobili w historii?
Kochani bracia i siostry, zaczynamy od mszy świętej. Chcemy tą mszą świętą o 14 podziękować za odwagę, honor tych ludzi, którzy tu zginęli. Zobaczcie, ta ziemia jest użyźniona krwią ludzką. Krwią ludzką. Jest niewyobrażalne, jak można zabić w XX wieku tyle ludzi. Za chwilę przyjdzie druga wojna światowa. 1 września niedługo będziemy przeżywać rocznicę. Jak człowiek może stanąć przeciwko człowiekowi, brat przeciwko bratu, jeden w wojnie światowej wierzący ludzie, i Niemcy, i Polacy, zabijać brata. Zobaczcie, że tak naprawdę te słowa Pisma Świętego mówią nam: walcz z grzechem. Walcz z wszystkim tym, co nie jest Bogiem, co nie jest zgodne z Jego wolą, z Jego przykazaniami, bo to do niczego dobrego nigdy nie doprowadziło. To jest taka też złuda szatańska, kiedy to szatan mówi: ja mam dla ciebie lepszy plan, lepszy sposób na szczęście. Ojciec kłamstwa. I człowiek czasami myśli, że ten ojciec kłamstwa nagle stanie się tym najlepszym ojcem, który poprowadzi do szczęścia. Poprowadził już wiele narodów do szczęścia. Słyszymy, co się dzieje w tych miejscach, gdzie Boga brakuje, gdzie Bóg jest zepchnięty na margines. I tu nie chodzi, żeby teraz myśleć, że Polska to jest taki kraj, gdzie no ciągle o tym Panu Bogu, ciągle ten Kościół wpychają. Ja zawsze mówię w takich miejscach, daj mi coś lepszego. Jeśli chcesz mi zabrać Boga i Kościół, to daj mi coś lepszego. Zaoferuj mi inne coś, ale coś, co mi da naprawdę więcej szczęścia, niż daje mi teraz głupi Kościół. Jeśli mi to dasz i pokażesz mi to na przestrzeni 2000 lat, że tak jest, to ja się przekonam. Ale nie kasuj na zasadzie wyrzućmy i pomyślimy, co dalej. I pomyślimy, jak wypełnić tą pustkę, byleby usunąć. Kochani bracia i siostry, Pan Jezus nie bez powodu dziś mówi o domu rodzinnym, bo tak naprawdę my dziś modlimy się za naszą ojczyznę, ale wszystko zaczyna się w tej podstawowej komórce. Małżeństwo, rodzina, dom. Jakie tam jest myślenie, jakie tam jest podejście do siebie nawzajem, jakie tam są rozmowy, jakie tam jest podejście do ojczyzny, do Pana Boga, do przykazań Bożych, do moralności chrześcijańskiej. Te rodziny się łączą, tworzą miasteczka, wsie, miejscowości, gminy, powiaty, ojczyznę, Polskę. I taką mamy Polskę, jakie mamy nasze rodziny też często. Prorok Jeremiasz mówił: wróć do Boga, a damy radę Babilonii. A zobaczcie, że od takiej bitwy Później zależało tak wiele. I my myślimy może czasem, co ode mnie zależy? Ja jestem tylko jeden. Jesteśmy tylko jedną rodziną, grupą ludzi. Co od nas zależy? A zobaczcie, że od tej malutkiej cegiełki, od tej jednej malutkiej komóreczki może zależeć dużo, dużo więcej. Że my nawet sobie nie zdajemy sprawy, jak wiele zależy od nas, jak dużo jest w naszych rękach dobrego, które możemy uczynić na chwałę Boga, dla drugiego człowieka i z miłości do ojczyzny.